Teraz mamy taką rewolucję, że właściwie nie mamy wyboru. I teraz popatrzmy na Performance Max. Też nie ma wyboru po pewnym czasie. On w wielu, wielu przypadkach będzie podstawą działania kampanii i jeżeli ktoś przespał i dalej jest w oporze, no to będzie miał duży problem z zrozumieniem. A z samym AI, które jest dostępne wszędzie dla marketera, <clears throat> jest to ta sama sytuacja, ale 100 razy bardziej poważniejsza, bo to nie jest tak, że ja powiem, Gemini generuje złe treści i te treści są nie do wykorzystania przeze mnie, albo bredzi jakimiś słabymi pomysłami kreatywnymi. To nie jest już ten moment. I teraz zadaję sobie pytanie, czy jeżeli robię jakiś proces i nie uwzględnię tam poradzenia się tego AI, tak jak zazwyczaj, nie wiem, robimy jakieś spotkanie i mówimy, czy to są dobre pomysły, czy realizujemy, które z nich, to tracę. I to jest ta świadomość, że nieużywanie technologii, nieużywanie pomysłów z tych najlepszych modeli językowych może być po prostu nieoptymalne.